Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne skorpiony na czytaniu tygodniowym od dwudziestego piątego września do pierwszego października bieżącego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Karty mam już potasowane, teraz je przełożę i zobaczymy, co nadchodzący tydzień ciekawego dla Was zapowiada. Poniedziałek, osiem denarów. Wtorek, król kielichów. Środa, paź kielichów. Czwartek, król denarów. Piątek, cesarz. Sobota, karta papieża, czyli wiary i niedziela, dziesięć kielichów. No wspaniały tydzień przed Wami, skorpiony. Rycerz denarów. No, pomalutku zbieracie się do jakiegoś wyjazdu bądź przyjazdu, zwłaszcza jakieś sprawy służbowe, delegacja bądź jakiś dłuższy wyjazd. Rycerz denarów to jest też e, odwiedziny zodiakalnego byka. Ktoś przyjedzie, rozliczy się, odda pieniądze, e, bądź e, przywiezie Wam coś ładnego. E, e, pieniądze, na które czekacie, też mogą wpłynąć na konto, bądź wyczekiwana praca. Może być też tak właśnie, że e, szykujecie się do jakiegoś planowanego wyjazdu związanymi z nauką, szkoleniami bądź pracą. No i poniedziałek, ósemka denarów. Skupicie się na pracy i na wszystkich sprawach, które na ten dzień sobie zaplanowaliście. E, jakieś faktury, dokumenty, projekty, nad którymi będziecie siedzieć, pisanie książki, jakieś, jakieś warsztaty, jakieś rękodzieło, ewentualnie no, ćwiczenia w czymś, tak? Tutaj w czymś chcecie być jak najlepsi. E, uważne e, czytanie, zwracanie uwagi na detale, e, więc tutaj w tym dniu będziecie się koncentrować na tym, co dla Was najważniejsze. Jeżeli w nowej pracy jesteście na okresie próbnym, będziecie się chcieli wykazać jak najlepiej. E, natomiast jeżeli macie pracę, być może tutaj no, jakieś zajęcie, które poświęci dłużej Waszą uwagę. Może być tak, że zostaniecie troszeczkę dłużej po pracy, bądź pracę weźmiecie do domu. Rodzina trochę może mieć pretensje, że no, ta praca jest ważniejsza od relacji i tutaj mogą być jakieś zgrzyty na tym tle. Ale jeżeli faktycznie no, macie możliwość awansu bądź tutaj zrealizowania jakiegoś projektu, który dobrze wpłynie na Waszą firmę, macie szansę wykazać się przed pracodawcą, no jak najbardziej trzeba tutaj coś zrealizować. Przemyślane jakieś wydatki, więc tutaj być może niektóre skorpiony będą się zastanawiać, ile wydają w miesiącu, jak planują wydatki, czy na wszystko starcza, czy ten budżet jest napięty, czy jednak jeszcze można coś zaoszczędzić. Więc w tym dniu nawet dobrze by było, żebyście razem sobie to wszystko przemyśleli, przedyskutowali i No i zaplanowali, jak to ma funkcjonować. Dobrze, kochani, we wtorek mamy Króla Kielichów, więc tu bardzo miły, spokojny, sympatyczny dzień. Przyjdzie jakaś dobra wiadomość, bardzo udane spotkanie z rakiem, skorpionem bądź rybą. Mężczyzna po czterdziestym piątym roku życia, ktoś dobrze Wam doradzi, wesprze Was, pomoże Wam. Jeżeli rozmowa w sprawie pracy, będziecie bardzo zadowoleni z warunków. Tutaj też jakaś pochwała, nagroda i wyróżnienie ze strony pracodawcy. Dobry dzień na wizytę u lekarza. Ktoś się Wami zaopiekuje, ktoś Wam pomoże. Macie możliwość wyżalenia się też bądź poradzenia kogoś. Ktoś Was wysłucha, pokrzepi, doda otuchy, zmotywuje do dalszego działania. Mm, ogólnie będziecie mieć dobry nastrój. Po pracy też z partnerem bądź partnerką miło spędzicie czas. W spokoju, w ciszy, zajmując się swoimi sprawami, ale też poświęcając sobie uwagę. Możliwe jakieś prezenty, jakieś niespodzianki, jakieś miłe słowo, no takie wsparcie, poczucie bezpieczeństwa od ukochanej osoby. Czy samotne skorpiony mają szansę kogoś poznać w tym tygodniu? Jak najbardziej tak, bo dużo ludzi będzie się przewijać dookoła. E, tylko wydaje mi się, że Wy jesteście jakoś bardzo wrażliwi, bardzo trochę skryci, nieśmiali. E, no i to może być jakimś takim problemem. Może być też taka sytuacja, że tutaj niektóre skorpiony no, e, są w związku małżeńskim, być może gdzieś są w dalekiej podróży, wracają, bo bardzo tęsknią za dziećmi, bardzo kochają dzieci i chcą się tutaj z nimi spotkać. No i oczywiście z partnerem bądź partnerką, żoną bądź mężem też. Więc te, które są w podróży, widzę na weekend już będziecie w domku. W środę mamy pazia kielichów, spotkanie z młodszą osobą, kobietą spod znaku ryby. Jakiś fajny pomysł, dobry czas na ruszenie z jakąś inwestycją, na jakieś spotkanie, spełnienie swoich marzeń, więc tutaj uda Wam się coś zrealizować, co doda Wam uśmiechu, doda Wam skrzydeł i, i zaspokoi ciekawość bądź no, no, mm, potrzebę kupienia sobie czegoś, bądź skorzystania na przykład z jakiejś formy wypoczynku, czy to jakiś masaż, czy to jakaś wizyta u, mm, w jakimś gabinecie kosmetycznym, żeby sobie po prostu chwilę odpocząć i poświęcić czas, uwagę dla siebie. W pracy dobre relacje, jeżeli chodzi o nową pracę, tutaj świetnie się sprawdzacie. Troszeczkę jesteście niepewni, jak to będzie wyglądało i trochę onieśmieleni, bo nowi ludzie, nowe otoczenie, ale myślę, że szybciutko się e, dostosujecie. Natomiast jeżeli macie pracę, być może w tym dniu jakieś nowe obowiązki, jakieś nowe pomysły, praca też z dziećmi, e, wykorzystywanie swoich talentów, pomysłów kreatywnych na na swoim stanowisku. Jeżeli macie dzieci, być może po pracy jakieś dodatkowe zajęcia, zwłaszcza artystyczne. Jeżeli macie dzieci już w takim wieku, gdzie pojawiają się zawody miłosne, może warto porozmawiać, właśnie zwłaszcza z córką warto porozmawiać, bo być może chce się podzielić jakimiś wrażeniami, może pierwszy chłopak, może pierwsza miłość, zauroczenie, jakieś miłe słowa, bądź poznanie kogoś nowego. No wszystko to może być na takie pierwsze motyle w brzuchu, może się składać, no, ewentualnie coś trapi bądź niepokoi waszą pociechę, więc tutaj warto zwrócić na stan emocjonalny swojego dziecka. W czwartek mamy Króla Denarów, bardzo dobry dzień na konsultacje finansowe, na rozmowy w sprawie pracy, na inwestycje, kupno, sprzedaż, zwłaszcza transakcje z bykiem, panną bądź koziorożcem, mężczyzną po czterdziestym piątym roku życia. Zajęcie się też domem i inwestowanie w dom, w rodzinę. Spotkanie z ubezpieczycielem, spotkanie z konsultantem właśnie finansowym, z bankiem, tak? Jeżeli chcemy pożyczyć pieniądze bądź ulokować gdzieś kapitał na jakiejś lokacie. Jest to dobry dzień na, na sprawy finansowe. Jakieś pieniądze też mogą zasilić wasze konto. Mężczyzna z poznaku byka, panny bądź koziorożca coś może wam zasponsorować, nawiązać z wami współpracę, bądź jest to osoba, którą wy zatrudnicie jako fachowca w danej dziedzinie, który świetnie się sprawdzi na, świetnie się sprawdzi w swojej roli, więc tutaj jeżeli ktoś ma wykonać dla was jakąś usługę, będziecie bardzo zadowoleni. W piątek mamy cesarza, więc tutaj wasza energia, pewność siebie, siła do działania, nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych, jestem autorytetem, jestem pewny siebie, działam, wykorzystuję swoją wiedzę, swoje możliwości i znajomości, które mogą się przydać. Jeżeli macie jakąś sprawę urzędową, tutaj myślę, że pozytywnie ją załatwicie, dobrze zrealizowany jakiś projekt zawodowy, możliwy awans, więc jeżeli w tym tygodniu pracowaliście nad jakimś projektem, bardzo pozytywnie to wpłynie na wasze relacje z pracodawcą i wydaje mi się, że tutaj albo wam powierzy lepsze stanowisko, albo po prostu podniesie wam pensję, bądź wynagrodzi was premią, jakimś dodatkiem, jakimś wyróżnieniem, nagrodą. No i moi kochani, cesarz, nie pozwólcie sobie wejść na głowę, bo ktoś może być zazdrosny bądź próbować manipulować troszeczkę wami na zasadzie No może partner taki trochę despotyczny, dominujący, tak? Dominujący charakter, który gdzieś tam pod pantofel skorpiona chce wcisnąć. Nie wiem, czy się dacie, więc tutaj jeżeli natraficie na taką osobę, która no gdzieś tam będziecie musieli skonfrontować z nią jakieś wydarzenie, załatwić jakąś sprawę, może dojść do różnicy zdań. Dobrze, moi kochani. Raczej jeżeli chodzi o związek uczucia, szukajcie kompromisu, nic na siłę, nie pozwólcie, że tak powiem, żeby jedna strona była dominująca, druga uległa, bo to zawsze jakoś źle wychodzi w związku. Natomiast jeżeli chodzi o odpowiedzialność panów za wychowywanie dziećmi, dzieci, być może w tym dniu właśnie wykażecie się swoimi jakimiś zdolnościami przywódczymi, dacie przykład swoim pociechom, nauczycie czegoś, pomożecie w lekcjach bądź właśnie no, w jakiś inny sposób e, opiekę e, swoim pociechom tutaj zorganizujecie. W sobotę mamy kartę wiary i papieża. Bardzo dobry dzień na podpisywanie umowy, na spotkanie z osobą starszą, która może Wam tutaj mądrze coś podpowiedzieć, wszelkiego rodzaju spotkania na tle wyznania bądź religii, spotkanie z rodziną, z rodzicami, więc tutaj jakiś telefon, jakiś obiad być może w niedzielę, może jakieś właśnie rozmowy, planowanie też małżeństwa u niektórych skorpionów, bądź poruszanie tematów małżeństwa, konsultowania ich w rodzinie. Spotkanie z zodiakalnym bykiem. No ten byk wypada tutaj kilka razy, więc być może jest to ktoś, z, komu, z kim możecie porozmawiać, kto Was wysłucha i udzieli dobrej rady. Studia jak najbardziej, bądź uczelnia, więc jeżeli w tym dniu macie jakieś takie spotkanie, konsultacje odnośnie wykładów, jakiejś, jakichś lekcji bądź jakiegoś, e, jakichś warsztatów, e, na pewno miło spędzicie ten czas. E, joga, e, jakieś właśnie medytacje, lektura, znalezienie czasu na siebie, na przemyślenia, na, na modlitwę, e, na to, żeby uwierzyć w swoje możliwości przede wszystkim, tak? Spokój, wytchnienie, cierpliwość i odpoczynek przede wszystkim. Dobrze. W niedzielę mamy dziesiątkę kielichów, więc tutaj dzień spędzony w miłym towarzystwie, w domu, z rodziną, zwłaszcza z mężczyzną spod znaku ryby, ale niekoniecznie. No widzicie, jak ta karta tutaj pokazuje, śpimy sobie troszeczkę dłużej, wypoczywamy, cieszymy się towarzystwem najbliższych, wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej, więc te skorpiony, które gdzieś tam po długiej podróży wracają do domu, na pewno miło spędzą w towarzystwie najbliższych swój czas.
Potrzebujecie się wyspać, potrzebujecie odpoczynku, potrzebujecie wsparcia, naładować bateryjki przy boku najbliższych, no i miło spędzić czas jakoś z rodziną, tak? Więc mówię, jakiś obiadek, jakieś wyjście razem, spotkanie w większym gronie, dużo zabawy, dużo uśmiechu, może kogoś zaprosicie do siebie, może ktoś Was w gościnę zaprosi. Na pewno ten dzień spędzicie miło, serdecznie i sympatycznie. To by było na tyle. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, nie dla każdego. Sprawdźcie sobie dodatkowo film ze swoim znakiem ascendentalnym. Ja Wam życzę wspaniałego, udanego tygodnia. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia.